Ja zadaję sobie czasami takie pytanie i pytam ludzi, lekarzy pytam. Pytam lekarzy i zadaję pytanie. No, bardzo często, kiedy jest takie duże spotkanie, organizator przyjdzie i powie, tam w prawym rogu są lekarze. A on mówi, to dobrze wiedzieć. I wtedy zadaję takie podstawowe pytania, które no, chciałbym się tymi pytaniami z Państwem podzielić, jakkolwiek to nie będzie nic na temat tu mnie szczyka, tam mnie boli, bo ja to zostawiam teraz innym. Niech oni o tym opowiadają. My musimy, po, po, chciałbym zrobić następny krok w tym wszystkim, bo ileż mogę mówić o tym samym cały czas. Dlatego napisałem to i jest to w formie pisanej. I macie filmy na stronie internetowej mojej. Macie tych filmów całą masę. Zachęcam was do tego. Natomiast co, na co ja chciałem dzisiaj zwrócić uwagę, to brakuje nam jakiegoś takiego logicznego myślenia. I ja nie wiem, co się dzieje. Nie mam zielonego pojęcia. Szukam rozwiązania, bo może nie tyle szukam rozwiązania, co, co szukam przyczyny, dlaczego przestali ludzie myśleć. Bardzo bym chciał, żeby lekarze w Polsce mogli to stosować nie w tajemnicy, tak jak w tej chwili stosują. No bo jak mamy ludzi wyleczonych, oni nie są chorzy, nie trafiają do szpitala, nie trafiają na O J O M. Nie ma żadnego czegoś. Trzeba było tylko zacząć tłusto jeść. I w wielu przypadkach to tak jest. My mówimy w tej chwili o tym, że mamy schorowane społeczeństwo polskie. Drodzy Państwo, będzie chciałem Państwu uwagę na to też przy tej okazji, że yy, chciałem parę rzeczy powiedzieć troszeczkę innych, no bo tak. Ja wiem, że jesteście zainteresowani zdrowiem i bardzo dobrze, ale <laughs> popatrzcie, czy ja mam tu stanąć i mówić, jak leczyć osteoporozę? Ja to wszystko opisałem. Czy mam stanąć i mówić, jak leczyć nowotwory? Ja to wszystko opisałem. Noble, to są, słuchajcie, takie różne rzeczy. No ale w międzyczasie słyszę, jak ona mi szepcze do ucha i mówi tak. Ja się naczytałem tej książki i znam ją na pamięć. Ściągnęłam sobie z YouTube'a filmiki, jak zakładać wenflon. Ja mówię, to kim pani jest?
Mówię, pielęgniarką? Ona mówi, nie, ja jestem fryzjerką. Ja mówię, jak fryzjerką? No tak. To pani leczy ludzi? No. A ilu pani wyleczyła? A już tak ponad dwustu. To ja mówię tak. W pewnym momencie ja panią poproszę tutaj, żeby pani tu stanęła, tylko <laughs> broń Boże, niech pani nie mówi, że pani jest fryzjerką. Skoro pani leczy nieuleczalne, może nie tyle nieuleczalne, co no wtedy w tamtych czasach, prawda, COVID dziewiętnaście to był dla wielu ludzi śmierć w oczach. Do tego za chwilę dojdę. No i wtedy e, Ola w czasie tej mojej, tego wykładu, ja ją poprosiłem i wtedy Ola wszystkim powiedziała, że nie ma żadnego wykształcenia medycznego, leczy COVID dziewiętnaście ze skutecznością stuprocentową w ciągu jednego do trzech dni i uratowała życie tylu już ludziom. Coś takiego trzeba propagować. I zacząłem w te żagle dmuchać. I zacząłem mówić o fryzjerkach, które leczą COVID dziewiętnaście tak, że lekarzom w szpitalach najlepszych się w głowie nie śniło. Oni nie potrafią. Ola potrafi. Uratowała życie setkom, setkom Polaków. Dwa słowa.
To wszystko jest, no można powiedzieć, przez Jerzego, bo napisał książkę, pierwszą część, potem drugą część. Ola się naczytała, <laughs> potem się przeszkoliła, no i teraz leczymy ludzi. Także to tutaj tak naprawdę to wielkie brawa dla Jerzego, bo to on wszystko wymyślił.
Jerzy? Dziękuję bardzo.
W ogóle warzywa, owoce w sklepie, jakieś te wszystkie inne zboża i tak dalej nie nadają się do jedzenia. Dlaczego? Dlatego, że one zawierają pestycydy, zawierają antybiotyki i zawierają tysiąc innych rzeczy, które tam nie powinno być. Wiecie, czemu owady umierają poprzez kontakt z pestycydem? Co robią pestycydy? Powodują rozszczelnienie tak mocno układu pokarmowego owadów, że one umierają.
Rano.
Kromkę chleba u tatka na zakwasie, ale na zakwasie z ekologicznej mąki, tak? To wszystko powoduje odżywianie tak zwanych oportunistycznych bakterii, czyli tych bakterii, które są nam potrzebne, ale nie mogą być w nadmiarze. One są do zadań specjalnych, czyli zjadamy coś toksycznego, czyli chleb ze sklepu i wtedy te bakterie oportunistyczne są potrzebne, żeby zneutralizować te toksyny. No ale jak wyjecie przez dwadzieścia trzydzieści lat codziennie ten chlebek ze sklepu, to macie tych bakterii probiotycznych, oportunistycznych tak dużo, że one nie są już probiotyczne. I one wam wołają: Halinka, zjedz cukierka, Heniek, zjedz tego pączka. Tak? Więc na początku, jak chcecie odchodzić od chleba i od cukru, jest to bardzo trudne, bo pamiętacie, o czym na początku zacząłem wykład? O narkotykach. Pamiętacie?
A tam był potrzebny parazytolog.
A parazytolodzy są bardzo niewygodni.
No ale, no bo pokazują relacje.
Psują biznes korporacji.
No między innymi, oczywiście, że tak.
Panie, panie Czesławie, panie magistrze, specjalizacja parazytologia to jest coś, co, o czym marzyłem takiego prelegenta mieć na wyciągnięcie ręki. Także ja jeszcze raz, Mariusz, tobie ślicznie dziękuję, panie magistrze. Czy ja mogę pana już zarezerwować dzisiaj na, na dożynki, e, które odbywają się co roku i to będą już kolejna, e, szósta edycja, e, osiemnasty dziewiętnasty sierpień. Proszę wpisać w kalendarz i to dwa dni i dwa dni wykłady.
Jeśli jest taka, takie Państwa życzenie i szanownego organizatora. Póki człowiek żyje, ja nigdy się nie...
Całe życie przepracował w zawodzie i jesteśmy wdzięczni, panie magistrze, za to, że podzielił się pan wiedzą. Ta wiedza będzie po prostu przekazana. Przekażemy też Andy'emu Choińskiemu. Ja myślę, że zrodzi się pomysł, żeby pan z Andym Choińskim, który w Nowym Jorku prowadzi szereg wywiadów z doktorem Jaśkowskim, też popro-, po-, poprowadził pan z nim takie debaty, dlatego że jest ogromna potrzeba dzielić się tym, tą, tą wiedzą, którą pan zdobył przez całe swoje życie. Na naszym kanale Tadeusz Rolnik T V będzie dostępny wykład.
Dziękuję uprzejmie za y, słowa, które y, pan Tadeusz kieruje pod moim adresem i powiem, że to, co robiłem całe życie, do końca życia będę robił.
I to, co pan robi, to i, i to najważniejsze, to idzie z serca.
A to, ile mi zostanie, no to między innymi
Dziękuję i zapraszam.
Właśnie wkładamy
Zobaczcie, ile powietrze, powietrze idzie ropy, ile trzeba wyprodukować nawozów, ile trzeba gazu ziemnego, żeby wyprodukować nawozy, emisyjności. Krowa puszcza bąki. Ta akurat dobre bąki puszcza. Gorsze są te w tych dużych biogazowniach.
No ale słuchaj, krowa jeszcze coś daje na glebę.
Dlatego, że Clostridium botulinum to jest taka niebezpieczna bakteria, która może się pojawić w mięsie. Słowianie, nasi przodkowie, jak nie mieli jeszcze dostępu do pieprzu, dawali jałowiec.
Dokładnie. Bo wątroba jest najwięcej, ma właściwości. I każdy wilk, każdy lew zaczyna jedzenie od wątroby.
Agnes, miedź. Kości, wywar z kości, życiodajny wywar kości, szpik kostny.
O.
Jak, je, jak jest, no i tak, jak jest cieliczka, no to jest matka.
A właśnie, dobrze, że mi przypomniałeś.
Kto przy zdrowych zmysłach zabije kurę, która znosi jaja? Koguta się zabija, tak? Cieliczkę się zostawia na przykład.
A koguta jeszcze się powinno z głową gotować.
No to wiemy, no. No, także powiedz jeszcze tylko na koniec o gotowanym wywarze z kości.
Tak, tak, właśnie wywar, bo mamy przypadek taki, który pani ma raka jajnika i ma pozapychane już jelita się roz... No, akurat na szczęście nie szczepione.
Na następnym spotkaniu opowiemy, jak będziecie mogli o swoje zdrowie zadbać, posiadając właśnie taki bon huzowy.
No, witajcie, Marcin Knop z tej strony. Właśnie kończą się tu impreza Ukradka Rolnika, najlepszego, najzdrowszego rolnika w Polsce. Ja już nie mogę się do, dożynek doczekać, bo miałem tu prelekcję, bardzo fajna impreza, naprawdę ciekawa wiedza, wiele stoisk i wiele wszystkiego, także obserwujcie nas, zobaczycie, dożynki jeszcze będą lepsze.
Tak, nasza koncepcja generalnie jest przedstawiona w ostatnim zdaniu. Pozostawiamy system samemu sobie, działamy praktycznie obok systemu. I dla ludzi.
Niecodzienne tutaj podziękowania. Mam tutaj uczestnika naszej konferencji. Mówi, że jest z Hiszpanii i chciał mi podziękować za imprezę. Ja jestem po prostu wzruszony. No i naprawdę dla takich ludzi warto takie imprezy robić.
Jestem w stolicy Hiszpanii.
To ja ci coś pokażę, a ten pan idzie z nami. Ja ci pokażę hiszpańską rasę bydła Toro Bravo. Idziemy. Przywitaj się z Toro Bravo. Ale potem naprawdę to jest problem. Dla krowy kończy się nasza impreza. Opuszczają nasze wejście kolejni prelegenci. Marcin Knop i tutaj Torrador z Hiszpanii, którego przed chwilą widzieliście, prawda?
Aleksander? Aleksander.
Aleksander. Chcieliśmy podziękować wszystkim za, za to, zwłaszcza prelegentom Kasi Tarnawa-Głusz, która jest po prostu naszym opiekunem takim po prostu jak gdyby prawnym.
Prawnym.
A to jest też anioł na te trudne czasy, a tutaj jest gość, który po prostu jest od spraw żywienia i obrony, bo widać, że wygląda prężnie.
Będziemy męskie grono podnosić od nowa.
Męskie grono. I ja kończąc imprezę zapraszam na dożynki, a Marcin zapraszasz.
Tak, za siedemnastego osiemnastego czerwca zapraszam Was pod Kalisza, robimy Polskie Forum Zdrowia Budowania Świadomości. Tadeusz będzie prelegentem, mam nadzieję, że Ty też będziesz. Zobaczymy, jak, jak to, jaka będzie pogoda, ale pogoda nam jest niestraszna, mamy wszystko pod halą, w razie czego. Ile ludzi przyjedzie? siedemdziesiąt złotych wejście za dwa dni. Witek Muzyk Ulicy, wieczorem koncert. Wielu prelegentów, bardzo ciekawych prelegentów, dużo nowych prelegentów będzie. Dwa dni fajnej imprezy, także zapraszam serdecznie.
Pytanie, czy goście z Hiszpanii też będą.
Będzie.
Dziękujemy i zapraszamy.
Będziemy na pewno następnym razem i wybieramy się na dożynki.
No i mamy nadzieję, że spotkamy się niedługo na jeszcze większym i jeszcze więcej prelegentów i jeszcze więcej
Także
Na dożynki, bo też tutaj będę.
ludzi.
I w przyszłym roku również na imprezach i majowym, i sierpniowych.
zapraszam również do udziału w dożynkach u Tadeusza w sierpniu. Ja tam będę. Zapraszam serdecznie.